<laughs>
Pudełko czy cyfra? Dystrybucja gier w 2024 roku. Cyfra. Dziękuję za uwagę, ja już mogę wyjść.
Znaczy, jeden i drugi sposób dystrybucji ma swoje zady i walety tak zwane, nie? Cyfra jest o tyle fajniejsza, że z perspektywy gracza pecetowego nawet nie mam gdzie płyty wsadzić tak naprawdę, więc pudełko to jest ewentualnie taka laurka, powiedzmy, czy tam pamiątka taka na szafkę, żeby sobie postawić, żeby ładnie wyglądała, nie?
No.
Także na PC w ogóle nie mam opcji, jak tego otworzyć, tylko i wyłącznie cyfra. Tym bardziej, że dystrybucja cyfrowa na PC jest o tyle lepsza, że jest po prostu dużo tańsza, nie? Dużo częściej się jakieś promocje pojawiają, na przykład na Instant Gamingu polecam tutaj. <laughs> No. Także można dużo łatwiej wyłapać jakieś promocje, łatwość dostępu właśnie, nie wiem, zapisy w chmurze, to wszystko jest no bardzo wygodne. Na PC nie wyobrażam sobie innej dystrybucji w tym momencie niż cyfrową tak naprawdę. Aczkolwiek to jest poniekąd powiązane z tym pierwszym tematem, który dzisiaj omawialiśmy. Jak się producent wypnie, no to tą grę tracisz, nie? Także tutaj jest kaplica, jakbyś chciał sobie pograć na przykład, nie wiem, na PC teraz w Undergrounda 2, albo w, nie wiem, w Bitwę o Śródziemie 2 na przykład, no to nie masz teraz możliwości, bo zostały wycofane. Nie tyle, że zostały, nie, że nie można ich już kupić, one są wycofane w ogóle ze sklepu, nie ma dostępu do wersji cyfrowej, koniec, kropka, nie? <laughs> Kupiliśmy PS5 z napędem, można będzie gry sprzedawać. Zgadnijcie, jak często gramy z Blu-raya. Nie no, wiesz co?
Dwa razy.
Teraz mówiłem o wszystkim, co dotyczy grania na PC-cie. Ale z perspektywy grania na konsoli, według mnie cyfra jest może nie gorsza, ale ma dużo mniejszą siłę przebicia niż na PC na przykład, nie? Bo na konsoli lub wolę. Mam dwa rodzaje gier, powiedzmy, które kupuję w zależności od tego, jaki to jest rodzaj. Kupuję albo cyfrową, albo wersję fizyczną, nie? Jeżeli to jest gra jakaś tam singlowa, to zazwyczaj kupuję sobie wersję pudełkową. Na przykład tam, nie wiem, Spidermana, God of War'a, Elden Ringa, kupuję sobie, czy tam Dark Soulsy 3 mam na przykład na fizycznym nośniku. Bo to są gry na tyle fajne, że ja sobie chcę je postawić gdzieś tam właśnie pudełko jako takie, wiesz, trofeum graczowe, nie? Także gry singlowe kupuję sobie zazwyczaj z napędem, no bo okej, napęd jest o tyle upierdliwy, że jak chcesz sobie coś pograć, no to musisz wstać, wyjąć tą płytę, wstawić ją do napędu. Napędy przynajmniej w PS5, nie wiem jak w Xboxach, ale w PS5 ten napęd jest naprawdę głośny i tam, nie wiem, przez minutę powiedzmy napierdala tą płytą, żeby sobie zautoryzować, czy grę faktycznie posiadasz zainstalowaną na twoim koncie.
No i po autoryzacji on, powiedzmy, ten czytnik wyłącza i go włącza bardzo sporadycznie, nie? No, ale jest to problematyczne, nie? Bo generuje ci hałas po prostu i musisz tą dupę podnieść i płytę wsadzić. Ale jeżeli są jakieś tam gry usługi, to do gier usług zazwyczaj kupuję cyfrę. No bo wiem, że na przykład, nie wiem, załóżmy mam Diablo 4 na PC i na konsoli. No i jeżeli chciałbym sobie na konsoli popykać, no to okej, no jeżeli bym chciał sobie wejść po prostu i tak pyknąć, no to sobie po prostu zainstaluję, nie będę musiał kopać w tych płytach. Jest dużo większa szansa na to, że taka gra jak Diablo 4 będzie wspierana przez następnych kilka lat, niż na przykład jak God of War Ragnarok, nie? Jak God of War Ragnarok wyszedł, to on miał jeszcze tam kilka patchów, jakiś tam chyba tryb New Game Plus. No i generalnie wsparcie się w tym momencie kończy, ta gra się już nie zmieni przez następne kilkanaście lat, nie? Więc raczej nie ma powodów, żeby jakoś je ograć ponownie, więc tę płytę mogę potencjalnie sprzedać albo zostawić sobie na pamiątkę, nie? A w takim Diablo 4 jestem dużo bardziej przekonany do tego, że będę do tej gry wracał w następnych lat kilka, nie wiem, 5, 6, 7, aż się pojawi Diablo 6. I w tym czasie jest duża szansa na to, że jak będę tą grę tam instalował powiedzmy na sezon, usuwał ją po sezonie, no to, że tą płytę gdzieś się zarysuję, uszkodzę, połamię, kot ją obsika, cokolwiek innego. No i że się zniszczy i wtedy stracę dostęp do tej gry na konsoli, nie? Także jeżeli widzę, że to jest gra, która będzie dość często w obiegu, ale w jakimś tam odstępach czasu, czyli będę ją usuwał, instalował, usuwał, instalował, no to wtedy biorę wersję cyfrową, bo wiem, że to jest trwalszy nośnik, powiedzmy, niż fizyczna płytka, nie? No i usuwa jakąś tam konieczność, powiedzmy, babrania się z tymi płytkami, więc na przykład jak sobie zostawię konsolę w standby'u i pójdę do roboty i mówię, a dobra, dzisiaj jest nowy sezon, to już z roboty mogę sobie zainstalować tą grę bezpośrednio na konsoli i nie muszę wertować płyt, jak wrócę, nie? Także wracam do domu, pierdolnę butami i mogę od razu sobie włączać grę, bo już jest zainstalowana, nie? Także no, cyfrowe wersje mają swoje korzyści, ale na konsoli cyfrowej wersji nie jesteś w stanie w ogóle odsprzedać, ale wersje fizyczne jesteś w stanie popchać i jest bardzo duży rynek zbytu na to, nie? Jeżeli jest często tak, że ludzie sobie kupują jakąś grę na premierę, tam powiedzmy za 350 zł, przechodzą ją w tydzień, w dwa i ją sprzedają tam, nie wiem, za 270, tak? Czyli tak naprawdę ograłeś premierową grę za tam, nie wiem, 5, 6, 7 dyszek i popchałeś sobie tą grę dalej, mogłeś sobie kupić coś innego. Także wersje fizyczne na konsolach są o tyle fajne, że umożliwiają ci bardzo tanie granie tak naprawdę, nie? Jeżeli nie przywiązujesz się do tych kopii fizycznie i nie planujesz ich zbierać, powiedzmy, no to spoko, nie? Kupujesz i zamiast trzymać na półce, żeby zbierały kurz, no to możesz je po prostu opierdolić dalej i sobie kupić coś innego, nie? Za kolejne tam 5-6 dyszek albo w ogóle się grami wymienić z kimś i też jest spoko, nie? Więc na konsolach akurat wersje fizyczne gier mają sporo plusów. Nie mówię, że są zdecydowanie najlepszą wersją, ale mają sporo plusów. Przede wszystkim to, że umożliwiają bardzo tanie granie, nawet w te najnowsze tytuły, nie?
A piec tylko i wyłącznie cyfra.
No.
Na konsolę są drogie gry, wiem, że ludzie kupują i puszczają dalej. No dokładnie tak. I one są drogie, tak, pierwszy zakup cię będzie szczypał, ale kupując grę na premierę za 360 zł, czy tam 50, cokolwiek, jesteś w stanie, jeżeli szybko ją przejdziesz, no to jesteś w stanie ją przejść i jeszcze na, powiedzmy, na tej fali hype'u sprzedać ją w prawie niezmienionej cenie. Tam dosłownie za odfoliowanie i przejście jej raz, umówmy się, za jednym wyjęciem z pudełka, wsadzeniem do napędu, wyjęciem z napędu i wsadzeniem do pudełka, płyta się nie uszkadza, nie? Także jeżeli ją przejdziesz tam w pierwszym tygodniu, dwóch, to ją po prostu wsadzasz do pudełka i sprzedajesz za 5-6 dyszek taniej, nie? Za dużo roboty z odsprzedażą? Ja wiem. Są grupy facebookowe, te OLX-y, Allegro lokalne. Także naprawdę to jest kwestia tylko zrobienia zdjęcia pudełka, wystawienia tego na aukcji w ciągu tam, nie wiem, 2 minut z jakimś opisem sprzedam lub wymienię i albo się ktoś zgłosi, albo się nie zgłosi, nie? A jak jest jakiś hype, to ludzie często szukają właśnie jakichś tańszych alternatyw, żeby sobie jednak pograć. Wbrew pozorom to jest dużo, dużo prostsze niż się wydaje, nie? Nawet sam do ciebie typ przyjeżdża, także nie musisz tego wysyłać. Lokalnie to jest bardzo, bardzo szybka piłka, nie? I Fufek w prasy bawi się konsolą? No, czasem. <laughs> Nie powiem, że nie. Ale czasami sobie tam jakieś giery, nie wiem, czy tam ściągnę, czy kupię i od razu już sobie preinstaluję na konsolę, wchodzę i to. Także te instalacje zdalne jest spoko sprawa, nie? No, wystawienie roweru na OLX to wiem, podejrzewam, że trauma, bo ja wystawiałem chyba Thermomixa i nie minęło 5 minut, a już 5 razy go sprzedałem, nie? Bo tam same boty do mnie napisały ze skamem, że już opierdoliłem, że tutaj kliknij w link, żeby otrzymać płatność. Mówię, coś podejrzane chyba, nie? <laughs> Także rozumiem, ale przez jakieś tam lokalne to no nie ma ryzyka. No przychodzi gościu, dajesz mu do ręki pudełko, on ci daje pieniądze albo inną grę, na którą wymieniasz i jest okej, nie? Także takie lokalne wymiany są całkiem spoko. Nawet do paczkomatu nie musisz sobie iść tak naprawdę, nie? Polecam. A jak Socku, twoja opinia na ten temat? Cyfra? Mówiłeś cyfra?
Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz dotykałem płyty. Nie pamiętam, po co ją dotykałem. Ja jednak jestem fanem prostoty w uruchamianiu i ja i tak wszystko, jak tylko mogłem, od zarania dziejów starałem się na dysk twardy instalować. Czasami nawet jak miałem oryginalne, to się robiło kopię zapasową na dysku, żeby do wirtualnego CD włączyć, więc dla mnie cyfra jest tak wygodna, że że nie używam. Zresztą nie używam CD-ków. Zresztą ja swego czasu oddałem wszystkie swoje książki, bo stwierdziłem, książki, komiksy, bo stwierdziłem, po co mi to? Przeczytałem, nie przeczytam tego drugi raz. No to po co mi to? I rozdawałem swoje książki.
Znaczy, no mówię, no na PC też się zgadzam, nie? Na PC coś innego niż cyfra raczej sensu nie ma, bo poziom od sprzedaży gier na PC w zasadzie nie istnieje, bo wszystko jest już tylko i wyłącznie cyfrowe, wszystko jest na jakiejś platformie powiązane, także jak nie masz konsoli, czy tam nie używasz konsol, powiedzmy tej obecnej i poprzedniej generacji, to tak naprawdę nie ma sensu kupowanie wersji fizycznych, nie? Znaczy nie ma sensu. Jak są jakieś tam retro konsole i musisz sobie kupić cartridge albo coś w tym stylu, no to okej, no nie ma innej opcji, nie? Ale jeżeli jest wybór, no to na PC, znaczy jeżeli byłby wybór na PC, to wolałbym w każdym przypadku kupić wersję cyfrową, nie? No przez to, że przede wszystkim nie mam napędu. Śmieszna historia. Ostatnio jak miałem rezonans magnetyczny robiony, dostałem sobie wyniki na płycie CD, czy tam DVD i przychodzę do domu, mówię, kurwa, i co ja mam z tym zrobić, nie? <laughs> Musiałem jechać do teścia, bo teściu ma jeszcze komputer z napędem. U teścia musiałem sobie zrobić cały zrzut płyty na dysk twardy, zalogować się na swoje konto Google'a, wrzucić sobie to na dysk Google i w domu sobie mogłem pobrać wyniki, żeby sobie zobaczyć, czy mam raka, czy nie. <laughs> Także śmieszna sprawa. Nie, nie mam raka. Przynajmniej nic o nim nie wiadomo. No.
Ja mam czytnik CD i DVD na USB i jak na razie go jeszcze nie użyłem.
Także wersję raka.
Kupiłem na wszelki wypadek.
No właśnie, ja też mówię, a i to ile tam 5 dych kosztuje, także to nie są pieniądze teraz za te czytniki, nie?
No. No, no.
I one tam są dość szybkie, bo 52 razy i w ogóle, no kiedyś, pamiętam te pierwsze napędy razy 4, razy 8, to już były takie mega zapierdalacze, nie? A teraz za 50 zł kupisz napęd z DVD z nagrywarką jeszcze w ogóle na USB podpinany. Mówię, ja pierdolę, 52 razy prędkość, nie? Kiedyś to nie do pomyślenia. No ale mówię, a jak będzie potrzebny, to kupię.
No.
No i był potrzebny pierwszy raz, no nie wiem, to była... Teraz trzymałem, w tym roku trzymałem płytę, no bo miałem te wyniki z tego rezonansu, ale wcześniej to nie wiem, chyba płytę ze studniówki miałem w ręce i nawet nie wiem, czy ją do napędu włożyłem, nie? <laughs> To jest totalnie martwy nośnik. Tak szybko jak zdechły płyty, to nic tak dawno nie umarło tak szybko, nie?
To płyty te?
Bo tam jakieś... No tak, no przecież płyty były tak naprawdę w obrocie ile? Z 10 lat? Może. To tak dobrze licząc 10 lat, nie? A kurde, akurat byłam daleko od telefonu, dlaczego nikt nie powiedział Fufkowi, że to lekarz stwierdza raka? Tak?
Bo Fufek jest rakiem tylko.
<laughs> Jedyny lekarz, któremu ufam, to jest doktor Edgar. Także nie polecam wizytu lekarza, zawsze, zawsze mi kurwa coś znajdą. <laughs> No, nie, ale mówię, na komputerach cyfra jak najbardziej, ale na konsolach według mnie rynek gier fizycznych ma się całkiem dobrze i będzie się miał tak długo, jak producenci konsol będą dawali możliwość używania fizycznych nośników, albo znaczy i ta możliwość będzie działać tak długo, jak długo nie będą wprowadzali jakichś ograniczeń typu, wiesz, że powiązujesz tą wersję fizyczną ze swoim kontem i wtedy już odsprzedaż jest niemożliwa, nie? W tym momencie, jeżeli coś takiego kiedykolwiek powstanie, to w tym momencie fizyczne wersje gier po prostu zdechną, bo nie będzie miało sensu najmniejszego, nie? Konsole żyją tymi fizycznymi wersjami tylko dlatego, że jest możliwe współdzielenie się tymi grami i no i to jest ich największa korzyść, nie? No i kolekcjonerka, jak ktoś lubi.
Shadowflash. Co do płytek, ja parę lat temu miałem RTG, to dostałem dyskietkę.
Ale...
<laughs> No.
<laughs> O kurwa. Masz na myśli ten wydruk 3D tej śmiesznej ikonki do zapisywania w każdym programie?
<laughs>
<laughs> O kurwa, dyskietki. Dyskietkę trzymałem jakieś, nie wiem, 2 lata temu w ręce, <laughs> bo są podkładki w Cybermachinie z dyskietek 3,5 cala.
Tak, tak.
Także to można sobie tak nostalgnąć troszkę, nie? Pomysł fajny, fajnie wygląda, ale jest totalnie niepraktyczny, bo jak jest zimny, jak się rosi ta woda na zewnątrz kufla i spływa, to cała dyskietka jest zapierdolona tą wodą i jest cała pływa, nie? <laughs> Ale kurde, że się zmieściło zdjęcie rentgenowskie na dyskietce, nie? Ile ona miała tam? 2,5 mega niecałe? Czy 2,50?
Nie, Mega 33.
Aha, no, kurde.
To ile się nie mylę.
To kurde teraz mema z Quake'a czy z Jebzidy zapisujesz i on ma tam 5 mega, nie? <laughs> Jak to się zmieściło? Ja pierdolę, co to za rozdzielczość była? Chyba że to był rentgen, tylko żeby stwierdzić, czy masz nogę, czy nie masz nogi.
<laughs> Rentgen penisa.
Taki z zewnątrz po prostu. No. <laughs> I pisało, że załącznik jest zbyt mały. <clears throat>